Hej, cześć, witajcie z tej strony Loki, witam was w kolejnym już odcinku, oczywiście zagrajmy w Dying Light dwa Stay Human. Kolejny odcineczek, lecimy dalej, tym razem y, znowu z misjami fabularnymi. Jeszcze tutaj na początek stwierdziłem, że sobie ulepszymy y, plan na wytwarzanie y, mołotowów, y, ponieważ y, mamy trochę tych, mamy trochę tych pierdół, więc sobie y, ulepszyłem to zatem. Tutaj jeszcze mamy y, to, to sobie, bo tutaj mieliśmy wcześniej granaty, a y, je powyrzucaliśmy y, wszystkie. Tutaj mamy nowe brońki, to ma trzydzieści trzy obrażenia, ty, niezłe. Dobra, zobaczmy, co my tutaj jeszcze mamy. Tutaj mamy jeszcze jakiś młotek niebieski i mamy, mamy dwa kolejne te takie... Y, mm, to jest lepsze. Y, <laughs> nasze The Legendary młotki, więc jeszcze sobie je może zmodyfikujmy. Kurde. Nie mamy tego, nie mamy przewodów, widzowie, nie zmodyfikujemy. No trudno. Mamy tutaj nasze brońki, którymi się będziemy y, teraz bawić. Tutaj jest jakaś brońka, nie wiem, trzydzieści trzy obrażenia, całkiem sporo. A my lecimy y, w końcu znowu z misjami y, głównymi. Noc się już teraz kończy za jeden, dwa, trzy i... A nie, jeszcze za dziesięć sekund, dobra. Y, no to co? Lecimy. W poprzednim odcinku jeszcze jak wyszliśmy, jak wyszliśmy z bazaru, to dostaliśmy informację, że, że jednak coś w tej... Co? Że, że coś w tym spotkaniu poszło nie tak i mają tam typiarze teraz przerąbane. Więc no, poprzedni odcinek wyszedł naprawdę bardzo długi. Mam nadzieję, że ten nie wyjdzie aż taki długi, no bo jednak... No okej, może ktoś lubi długie odcinki, ale ja na przykład nie, nie lubię jakichś mega długich. No co ty robisz? Lol, ale go skosiłem. Ja jakoś specjalnie nie lubię mega długich filmów na YouTubie, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie, no. No widzicie, nawet inhibitory gdzieś tutaj są. I ta broń, powiem wam, naprawdę fajnie ciacha, dobra. Tutaj jakieś pierdoła jest, nie, to nie jest ważne. No i y, mamy teraz tą misję, która też chyba była pokazywana na różnych trailerach z Jackiem i tam Jackiem chyba, w tej całej wieży ciśnień. Więc y, no zobaczymy, co tam będzie na nas czekać. Dobra, y, coś tu jeszcze jest? Chyba tak. Chyba tak. Są tu jeszcze parę pierdół do pozbierania, dobra.
Widzę bandytów i...
Wywalone na to tam, na to, na to spotkanie tam.
dużo ciał, Sofii, przykro mi.
Okej.
Wiedziałam! Wiedziałam, że ci skurwiele nas zdradzą!
To jest zombie, czy to jest człowiek? To jest chyba człowiek.
Zajeb ich! Zabij wszystkich!
<laughs> O kurde, widzowie! Cudowne. No nie gadaj, że to nie, nie wybuchło. Jeszcze raz. No co jest? Czemu to nie wybucha? Widzowie. Tandetne są jakieś te noże do rzucania. Aż sobie wykraftuję trochę. Bo ma, możemy, więc sobie trochę ich wykraftuję, bo mamy sporo... No, mamy sporo tych rzeczy, więc powykraftujmy sobie trochę. Dobra. Ale czemu to nie wybucha? A dobra, widzowie. Spadamy tutaj po cichu. I na niego. Ho, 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 jak dostał na kolce! Ale to było epickie, widzowie. Dobra, tutaj mamy włócznię, którą będziemy sobie mogli nieźle użyć. Tak coś czuję, bo patrzcie, tam mamy typa. Ojoj, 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 ojoj. A bo ja mam włączoną latarkę, jak ja głupi jestem. A ja chciałem... Kuźwa, ja chciałem trochę po, po cichu, ale dobra, nie wyszło. Ała! Ty, g-, ty gnoju.
Mam tu coś dla siebie, sukisyn.
Jak śmiesz? Ja mam tutaj potężną broń bogów.
Załatwione. Nikt nie przeżył.
Pieprzone zwierzęta! Weź kryształy.
Hmm.
Suzy je miała.
A co z tą wieżą ciśnień, halo? Czy to jeszcze nie idziemy do tej wieży ciśnień? Mroczny zaułek został odkryty. No dobra. Cześć.
Suzy?
Karl.
Żyjesz? O, żyję.
Zabrali go.
Ojoj, jak ona wygląda.
Co? Gdzie?
Do obozu. Musimy...
Suzy?
Hmm.
Suzy, gdzie są kryształy? Suzy? Znalazłem Suzy. Nie żyje.
No trudno.
Nie wierzę. Najpierw pisklak, teraz ona. Szlak! Szlak! Szlak!
Nic nie mogłaś zrobić.
No trudno.
Nie.
Co się dzieje?
Ale ich tam wysłałam.
Ludzie Joe'ego porwali Karla. I nie widzę kryształu.
Co jest? O kurde! Wojtuś, no dobra, to chyba jeszcze w tym odcinku N- nie
Co?
Zbój!
idziemy. No super.
Wielki, ohydny skurwiel!
Jest powolny, ale uważaj. Przeszukaj resztę ciała, Aiden.
No co ty?
Może kryształy wciąż tam są.
Dobra, wywalone w kryształy, ja tu chcę przeżyć. Mamy Wojtusia, widzowie! Okej, czyli jeszcze... Dobra, ja chcę zabić Wojtusia w sumie. Mamy z nim walkę, to go zabijmy. Hej.
Mogę w ciebie cisnąć? Jep! Dobra. E, ja widziałem na trailerach właśnie, że możemy to wybuchnąć. Najpierw... Kurde. Możemy to aktywować. Dobra, nie walnij! No i walnął mnie, no. Typie, hałas robisz. Trochę, ała. Przypał, dobra, wybuchło. Jezu, ile zombiów. Ja chcę zabić Wojtusia, dobra, czyli jednak chyba nie idziemy do tej całej wieży ciśnień. To jeszcze chyba nie ta misja, dobra. No nieważne, to chyba źle słuchałem. Tu mamy te pierdoły do przeszukania, ale ja chcę zabić Wojtusia, tylko tutaj się naprawdę dużo zombie porobiło. Ajajaj, no widzowie. Jak ja go mam zabić? Są tu jeszcze gdzieś... Tutaj są, jest jeszcze ta do tego. Dobra, bo my mam, możemy to w ręce aktywować, tylko ja jestem głupi i złe, źle przy, przyciski klikam. O, teraz. Ty, chłop ma mało życia. Wojtuś ma już mało życia, widzowie. Ile on ma tego życia? Druga wybucha. No i nie ma Wojtusia, no i elo. No i dobra, łatwo. Tutaj się zombiaczki palą. No i git. Nie było aż tak ciężko w sumie. Dobra. O, search, ty! Znowu było po angielsku, ty. To niezłe spolszczenie, jak tutaj czasami zamiast przeszukaj to na przykład search jest, co nie? To czy co? O, search znowu. To nie jest spolszczone, czemu? Elo, gościu. Leżysz. I kwiczysz, a tu jest drugi. Myk! Kurde, jaka ta brońka jest dobra, ty. Widzowie, my ją dostaliśmy kilka odcinków temu. Dobra. To czy kilka odcinków? Chyba dwa odcinki temu. Dobra. Myk, myk, myk. <clears throat> Właśnie. E, ja jeszcze... E, poczekajcie, bo mi się wydaje, że my dostaliśmy... Co my dostaliśmy? My chyba dostaliśmy... Nie dostaliśmy levela? Kurde, mało nam brakuje. Dobra. <clears throat> Nieważne. Co ty się tu pultasz? Myk. Dobra. Gdzie to jest? Tutaj. Dobra, zobaczymy, co nas czeka w dzisiejszym odcinku.
Sophie, oni nic nie mają.
Mam nadzieję, że nie będzie tak długi jak poprzedni. A, no to nieźle.
Pewnie zabrali je, zanim przyszedłeś. Wszystko się pochrzaniło. Dobra. Dość pierdolenia się z tym.
Ty, drugi idzie. Oła, ile was? Dobra, idę stąd.
Spotkajmy się przy ich obozie, na dachu przy estakadzie.
Właśnie, bo tu są, będą...
Ruszymy za Karlem i naszymi kryształami.
O cholera. Bo chłop, kurde, w boksie, ty.
Jack i Joe zapłacą za ten pierdolnik.
Wojtuś... Wojtuś, o kurde, ile zombiów!
Wojtuś w zamkniętym, patrzcie, w zamkniętym takim boksie leżał i mamy, oła, umiejętności.
Jak leci? Żyjesz tam?
Wzrost.
Kurwa, robię się sentymentalny. Nie powiedziałem tak nikomu od trzeciego rozwodu.
Spoko.
Doceniam, ale nie nakręcaj się. Nie śpieszy mi się do orzenku.
Długo go gryzł.
Dowiedziałeś się czegoś o zabójstwie?
Słyszałem, jak brat Sofii wspominał coś o śmierci Lukasa. Na razie tyle. Teraz mają większy problem. Bandyci, o których wspominałeś, porwali Karla.
O cholera.
O cholera.
Dokładnie. Pomagam Sofii go odbić.
Łap, baw się sam z, baw się sam z bandytami, gościu.
Dobrze. Zdobądź jej zaufanie. Może zorientujemy się, co wiedzą. Tylko uważaj, mogą być podejrzliwi. Ale jeśli się uda, Aitor przepuści nas do centrum.
Kurde, ja nie chcę tutaj... Szlag by to trafił! Cio tam bądź. Po ścianie! O, no i kurde, teraz sensownie, pierwszy raz sensownie użyłem tego biegania po ścianie. No i git, dobra, wyleczmy się w ogóle. <laughs> Wyleczmy się w ogóle troszeczkę i yy, co ja chciałem jeszcze? O właśnie, wydać punkt umiejętności. To nie jest aż takie fajne. Blokuj nadlatujące pociski, takie jak strzały czy noże. Okej. W ogóle widzę, że y, przeciwnicy chyba też będą mieli łuki w ogóle. Dobra, ulepszymy, ulepszymy chyba sobie ten kop, co? A co tu jeszcze mamy? Mm, a, ten, ten unik. Dobra, nie, no wywalone. Zróbmy to. Weźmy to. Tutaj jeszcze był ten mocny atak. Eee, tak, tutaj mo- możemy sobie wytwarzać młot. A nie, poczekajcie. Co? A nie, bo to lepsze mołotowy, no tak. Lepsze mołotowy, a na razie mamy te, więc nie, nie krawćmy sobie. <clears throat> Ja jeszcze chciałem sobie yy, to sobie powytwarzać chciałem. Więc dobra. A wytwórzmy wszystko w sumie. Albo, albo nie. Zostawmy sobie może trochę tego miodu i rumianku, może będzie jeszcze nam do czegoś potrzebny. Zostawmy tak sobie trochę. Wytwórzmy sobie tyle. Dobra, jest git. Tu jest misja nocna, która o dziwo teraz się nie ten, się nie, się nie zniknęła. Co dziwne jest. Dobra. A na razie, o, siema. No i czemu mam gadać, kurde, z typiarzem, który nie mówi, a nie z Sofii?
Hej, Herman.
Siema.
Gdzie Sophie?
<laughs> Grr. Okej, wszystko jasne.
Opuściłeś akcję. Mogłeś się przydać. E, dobra. Rozumiem, że mam tu poczekać.
<laughs> Matko. No to czekamy, widzowie. Czekamy.
Fajna muzyka. Nalot. O, mamy przy okazji jakąś jeszcze retrospekcję. No dobra. No to witam ponownie chyba w szpitalu, co? I co, teraz będziemy tutaj normalnie chodzić? Kurde.
Mia?
<laughs> Ja? <laughs> Idź za głosem. Mai, kurde. Ona się Maja nazywała? Nie, nie Maja. Boże, y...
Mia?
nie, Mia. Mia czy Ma... Nieważne. Nie pamiętam. Mia. No Mia się nazywała. Downa mam.
Mia, gdzie jesteś?
Jezu, jak się odwala, Aiden. Mogłem się tego spodziewać.
Mia? O nie, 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 nie!
Uuu, pali się? To co? Do... A no tak, bo doszło do pożaru przecież chyba, nie? W tym szpitalu. Co to jest? To jakiś trup martwy przecież, a nie Mia. Co ty gadasz, gościu?
Cholerni Jack i Joe zapłacą mi za to.
Siema. Siema.
Od początku miałam złe przeczucia.
O Jezu, ja nie chcę go na tej akcji.
Plan Karla był do kitu, ale mu uwierzyłam.
Weź tego typa. Jak on miał, nawet już nie pamiętam. Nie denerwuj się tak.
Nie obwiniaj się. Mogło być gorzej.
<laughs>
Gdybym zaufała sobie, mielibyśmy wodę i więcej naszych by przeżyło.
No spoko.
Robiłaś swoje. Rozkazy wydawał Karl.
Tak, ale moje posłuszeństwo ma granice.
Hm.
Wiem.
Grubo.
Dlaczego nie wysłałaś Hermana? Takiemu nikt by nie podskoczył.
Jego jest silny, ale bezbronny jak dziecko.
Coś takiego.
Ojoj.
Nie rozumiesz. Herman prawie nie słyszy. Był ochroniarzem mojej matki.
A.
Znam go, odkąd byłam mała. Po jej śmierci pozostał nam bliski.
Hm.
Kiedyś w schronie padły światła. Zarażeni weszli oknem. Herman nas bronił i rzucił w jednego z nich granatem. Przeżył eksplozję, ale stracił słuch. W bezpośrednim starciu nikt go nie pokona. Ale jak ktoś go zajdzie, jest bezbronny jak dziecko. Zabójcza kombinacja, zwłaszcza dla niego. Dlatego wolę go pilnować. Czasami nie wiem, czy to on chroni mnie, czy może ja jego.
Nawzajem. Proste, że tak.
Jack i Joe mieli coś wspólnego z morderstwem Lukasa?
Joe mógł mieć.
No właśnie.
To kompletny świr i złodziej. Wiedział, że stróżowie by go powiesili. Ale Jack by go zgasił. Jest tchórzem. Myśli racjonalnie.
Mhm.
A jaki mamy plan?
Od teraz ufam intuicji. Ostatni raz zdarzyło się coś takiego.
Gdybyś się pośpieszył, paru z naszych by przeżyło.
Ty, no właśnie, widzowie, bo w tej grze mają być, yy, w tej grze mają być obozy, yy, jak to, bandytów czy nie?
Pielgrzymi mają zapierdalać jak jebane gazele. Zamknij ryj! Co? Gdyby dotarł na czas, mielibyśmy przyjęcie, a nie styl.
Bo już nie jestem pewien. Bo mam wrażenie, że na którymś pokazie, gameplayu jakimś czy coś widziałem yy, tego.
Jak zmienisz zdanie?
Jakiś obóz bandytów robiony, ale może mi się wydawać.
Czasem jest jak wrzód na dupie, ale kiedyś zrobimy razem coś dobrego.
E tam. Nie lubię go. Hatfu. Czy on sobie właśnie wciągnął?
Pisklak! Twoje zdrowie!
No debil. No i co ja ci mam powiedzieć, kobieto, no. <laughs>
Pisklak był wam bliski, tak?
Pisywał wiersze. Pokazywał mi je i mówił, że wszyscy inni są na nie za głupi.
O.
Nie wyprowadzałam go z błędu.
<laughs> No i git.
Był w porządku.
Widzisz? A przez ciebie młody Adam Mickiewicz się zmarnował.
Przyjęłam go po tym, jak stracił ojca w ciemnej strefie. Miał dziesięć lat.
Był dzieckiem.
<clears throat> No co ty?
Właśnie. Nie miał nikogo innego. Więc go przyjęłam.
No jeszcze matkę jakąś tam miał.
Jeśli zabijesz tych bandytów, to...
Kutasa i fiuta.
Myślisz, że zabicie panów Kutasa i Fiuta coś zmieni?
Hmm.
Śmierć zwykle dość sporo zmienia w życiu. Karl się mylił.
Hmm.
Trzeba było od razu ich brać. Tak czy siak pomożemy mu. Jest jednym z nas. Uratujemy go i odzyskamy te kryształy. Poza tym nie odpuszczę im wymordowania naszych. Ralph, Suzy, Logan, Pisklak. Trzeba ich pomścić.
Logan!
Jack i Joe skazali ich na śmierć.
Tylko nie Logan! Nie przypominaj mi.
Więc umrą.
Jeśli ktoś oglądał film Logan, no to
Twoje radio.
A, czasem łapie szumy.
wie, o co chodzi. Trzeba pomścić Logana.
Pójdź do Alberto. Naprawi ci takie rzeczy od ręki.
Dzięki.
To oni zabili Logana, widzowie.
Tu Aitor. Idź, ale nie zwracaj na siebie uwagi. Ładnie razem wyglądacie. Jestem blisko, na dachu.
Uuu.
Pogadajmy.
Teraz?
Chodzi o twoje życie.
Ale... O cholera. Chłop normalnie już snajp- ze snajperką na celowniku jesteśmy u niego. Noc się w ogóle zrobiła. Czy nie była?
Przysięgam, że ich rozedrę.
Czy ty właśnie, bo była noc, czy nie było nocy? Nie, nie, nie było nocy przecież.
Kawałek.
Dobra, gdzie ten typ jest? Doskoczę? Hmm. Nie jestem pewien, czy doskoczę. No dobra. Ziup! O, o. Dobra, <laughs> zrobiłem przewrót, łatwo. Dobra, czy my damy radę tutaj się wspiąć? Bo nienawidzę tego, tego tutaj wspinania się po takich billboardach. To jest po prostu okropne. Dobra, na spokojnie, nie śpieszymy się. Po prostu hop, hop i, i git. Dobra. Siema.
Będziesz tak tam stał, czy przyjdziesz?
Czego tu szukasz?
Jestem.
Nie podoba mi się to, co się tu dzieje. Najpierw bandyci Jacka i Joe'ego zabili ludzi Carla.
O matko.
Teraz Sophie przygotowuje kontratak. Nie uczestniczysz w tym, co?
No.
Sam powiedziałeś, że mam się do nich zbliżyć.
No wiesz. <laughs>
Zamierzam przeszukać obóz Sophie. Dlatego przyszedłem cię ostrzec. Ludzie zaczęli plotkować.
Co?
Znalazłeś dla mnie Łazarza. Mogą podejrzewać cię o bycie szpiegiem S P.
O Jezus Maria.
Nie wydaje mi się.
Oczywiście, że tak.
Chętnie przyjmują oferowaną pomoc.
Podobno. Ale ci ludzie nas nienawidzą, Aiden. Razem z każdym, kto dla nas pracuje. Więc jeśli mają podejrzenia, szczególnie Sophie.
Poradzę sobie.
Lukas też tak myślał. Wiesz, jak skończył. Głupio by było znaleźć cię gdzieś w rowie z wyciętym kawałem skóry.
O raju.
Przyszedłeś mnie ostrzec?
Creepy, nie przypominaj mi o tym, o tej skórze, gościu, bo naprawdę aż się niedobrze robi.
Ja dbam o sojuszników.
Ugh.
Sophie po prostu walczy o wodę. Nie sądzę, żeby cokolwiek podejrzewała.
Ha, tak sądzisz? Ona nienawidzi stróżów prawa.
Właśnie, my gramy kurde na dwa fronty i to jest najgorsze.
Wini nas za to, że nie pomagamy Bazarowi i za śmierć matki. Więc kiedy zaczniemy przesłuchiwać jej ludzi, lepiej uważaj.
Dzięki za ostrzeżenie.
Dowiedziałeś się czegoś w naszej sprawie?
Sophie też jest ciekawa, kto zabił hmm. Lukasa.
A co ma ci powiedzieć? Wiedzą, że jak udowodnimy im winę, to będzie rzeź. Dowiedz się od Sofii, kiedy planuje atak.
Oj, oj.
Informuj na bieżąco, gdzie jesteś. Bądź ostrożny.
No chyba cię łeb boli. Ta, no ta, mam być kurna posłusznym żołnierzykiem, a weź spierdzielaj tam.
Uważaj na siebie, pielgrzymie.
A w dupę <laughs> się pocałuj. O Jezus Maria, prawie spadłem. Czekaj, bo ja tu muszę jakąś normalną... Kurde! Dobra, nieważne. Gdzie ja wpa- wpadłem? Wspinaj się, gościu. Dobra. A. Ty, ja tędy wejdę? Chyba dam radę, co? Powinienem, przynajmniej w praktyce, nie? Dobra. Siema.
Zdaje się, że Sophie tu nie ma.
O, oni też tutaj są.
Rozejrzę się za nią.
Gdzie jest Sophie?
A, napiszę o tobie specjalny kawałek.
Popytaj ludzi, żeby ustalić, dokąd udała się Sophie.
Jeśli coś...
Szukam Sophie. Dokąd poszła?
Powiedziała, że ma coś ważnego do załatwienia. Poczekaj z nami. Jeśli chciałeś sprawdzić, czy mam chłopaka, to nie, nie mam. To nie znaczy, że masz u mnie jakiekolwiek szanse.
Boże!
Bo nie masz.
Weź ty, dobra, już, koniec.
Jeśli sądzisz, że obchodzi mnie, czy masz chłopaka, to mam to w dupie.
No, idealnie.
Co nie znaczy, że jak zmienisz zdanie co do moich szans, to ja też zmienię zdanie.
Dobra.
Co cię sprowadza?
Weź idź.
Pilnujcie dziś Barneya. Ten facet jest jak neon z napisem Wielkie kłopoty.
Jak najbardziej. No, weź ty kobieto, idź mi stąd. O, a ty, a ty co powiesz?
Herman, dla świata jest lepiej, gdy milczysz.
Ty głupia babo, no chciał tylko...
Nie masz u mnie żadnych szans.
Dobra, weź ty, co to jest za typiara w ogóle?
Hej, widzieliście Sophie?
A ten się nie wysłowi.
Sophie, tak.
Boże.
Poszła i powiedziała...
Niech ten drugi mówi.
Poszła tam.
Dzięki.
Właśnie.
Dzięki.
Czekaj, jeszcze... Jeszcze jedna sprawa.
O nie.
Coś nie tak z twoim... Nie, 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 nie działać ci... Szwankuje, no...
Co mi szwankuje?
Tata pyta, co jest nie tak z twoim radiem.
O, czasem skrzeczy, ale póki działa, nie ma co w nim grzebać.
Mogę cię o coś zapytać?
Jasne. Mów mi, Aiden.
Vincenzo. Aiden, jak się zostaje pielgrzymem?
No chłop by chciał być pielgrzymem, serio?
Jesteś mordercą?
Vincenzo! Co?
Musisz być kozakiem, ale też musisz mieć upośledzenie w parkurze.
Dlaczego? Skąd ci to przyszło?
I wtedy jesteś pielgrzymem.
Tato, pytam, bo mnie to interesuje. Opowiesz mi o tym, Aiden?
Jak się zostaje pielgrzymem?
Może pogadamy o tym dłużej innym razem.
Nie wiem.
I dzięki za chęć pomocy przy radiu.
Dokładnie. Nie chce mi się pierdzielić z tym, ci wyjaśniać wszystko. Dobrze.
Ej ty, nie słyszycie?
Yy... Dobra, już...
Kochaj mnie.
A tu jest! No z dupie się, tu przed chwilą cię nie było. Rozmawiaj.
Jestem.
Jasne.
Jak twoje radio? Już działa?
Czasem działa, czasem nie.
No.
Jak mu się zachce.
Suzy! Logan! Przysięgam, że ich rozszarpię, a potem zeżrę! Pisklak! Ralph! Wasze zdrowie! Kocham was!
Jezus Maria, się napierdzielił typ.
Co teraz?
Za chwilę coś odpieprzy, ja już to wiem.
Pamiętasz początek upadku, Aiden?
Nie.
Mgliście.
Ja pamiętam, jakby to było wczoraj. Przez jakiś czas broniliśmy kościoła przed zarażonymi. Moja matka dowodziła. Każdego dnia traciła dziesiątki ludzi. Próbowała utrzymać wszystkich przy życiu, a ja pilnowałam Barneya. Błagała stróżów prawa o pomoc, ale ją zignorowali. W końcu została ranna. Świtało. Zaprowadzili mnie do niej. Na dach zakrystii. Spojrzała na mnie i kazała mi obiecać, że zaopiekuje się bratem.
Powiedziała to takim tonem, jakby pożyczała mi samochód i chciała, żeby wrócił nietknięty. Potem wyznaczyła Karla na swojego następcę i mnie na jego zastępczynię. Wyrośniesz na dużo lepszą przywódczynię niż Karl, powiedziała. Ale dopóki świat płonie, ludzie nie będą słuchać kogoś tak młodego.
Myliła się.
Całe życie myślałam w taki sposób. Koniec z tym. Teraz rozumiem moją matkę. Przywódczyni musi być bezwzględna. Wtedy nie byłam gotowa. Teraz jestem.
Chyba wiem, co masz na myśli. Wiem też, co to strata.
Mówisz o kimś konkretnym?
Yy... No.
O mojej siostrze.
Przykro mi.
Może nie musi ci być przykro. Okaże się.
To przez nią. Przyszedłeś do miasta?
Tak.
Sophie, musimy pogadać.
Pora działać. Im szybciej to zrobimy, tym gorzej będą przygotowani.
Oj, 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 widzowie.
Aiden, Aiden.
Weź, typie, się odwal ode mnie.
Źle zaczęliśmy znajomość.
<laughs> Nie, no nie denerwuj.
Łyczek na odwagę?
Jesteś pewien, że powinieneś tyle chlać przed misją?
Ja? E, mam najmocniejszą wątrobę w Villedor.
Ale tu chodzi o łeb, debilu.
Martw się o siebie, pielgrzymku.
Właśnie, ty, chłopie za chwilę przemieni przez
Gdzie Sophie?
Tam, na dachu.
alkohol.
Mam cię na oku.
I po co tyle chlasz? Jeszcze zombiakiem zostaniesz i co? Ech. Kto sobie tak śpiewa? Dołącz do Sofii. Ojej, widzowie, no to ten atak chyba zrobimy w kolejnym odcinku, co?
Może dać przykład moim synom.
O, tutaj są jeszcze rzeczy do pozbierania. To sobie pozbierajmy. Ten atak na tą całą tą zrobimy pewnie w kolejnym odcinku. Yy, no bo już będziemy chyba powoli kończyć, no bo poprzedni odcinek był taki długi, to ten nie musi nawet mieć całkowitych trzydziestu minut. Zakończymy sobie tutaj za chwilę, jeszcze sobie popatrzymy. O, tutaj jest jeszcze jakaś pierdoła do zrobienia, to za chwilę dołączymy do Sofii jeszcze.
Za każdego z naszych zabiję pięciu z nich.
Jeszcze zrobimy to. Co tam jest? No spoko, Jezu, ale mnie ten typ denerwuje, naprawdę. O Jezu. Nie! Nie! Aiden, ty ciemnoto obsrana, no. Coś ty zrobił! Coś ty zrobił! No widzieliście, jak on się spieprzył stąd? Wy widzieliście, jak on się stąd spieprzył? No i nie ma już, kurde, te, tego spotkania. Był viral, ale już też nie ma. No ja pierdzielę, no chyba kogoś łeb boli, no. No wy widzieliście, jak on się spieprzył, debil? Ja nie wiem, co on zrobił, on się tak ześlizgnął i wysokość była tak duża, że już po prostu nie mogłem ten, w ogóle noc minęła, ale ten, e, no, wysokość była tak duża, że już nie mogłem nic zrobić. Tu mamy jakąś pierdołę.
Kolejny opuszczony sklepik. Co nie? No i tutaj jest normalnie chyba baza bandy- bandytów, którą będziemy robić. No ale tak, w kolejnym odcinku to już będzie, więc co? Na razie bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeśli on wam się spodobał, to komentujcie, subujcie i oceniajcie. Do usłyszenia. Trzymajcie się. No i co? No i cześć.